Będąc nauczycielem akademickim, będąc naukowcem, marzymy o realizacji naszych naukowych marzeń. Najprostszą drogą jest realizacja własnego projektu. To niesamowita okazja do przekucia hipotez badawczych, marzeń naukowych na realne działanie. Aplikując i realizując projekty, zyskujemy niezależność, budujemy zespół, budujemy wiarę we własne działanie. Proponuję rozpocząć czasami od małych kroków. Może to będzie wyjazd studyjny, wyjazd na konferencję lub udział w programie wymiannym takim jak Erasmus. Te pierwsze drobne kroki pozwolą nawiązać kontakty, a potem już w dużej, silnej rodzinie międzynarodowej najczęściej naukowców aplikujmy o projekty zarówno edukacyjne, jak i badawczo-naukowe, rozwojowe, aplikacyjne, innowacyjne. To wszystko zależy od tego, co gra w naszej naukowej duszy, na którym polu chcemy się realizować. Ale nie ma nic lepszego i bardziej satysfakcjonującego niż dzielenie się własnymi wynikami, doświadczeniami i marzeniami w międzynarodowym środowisku naukowym. Zbliżamy się do kolejnego dnia projektów. Namawiam wszystkich do udziału, do poznania przedstawicieli agencji finansujących, do poznania przedstawicieli naszych biur wspierających realizację projektów w S G G W. Spotkanie jest otwarte dla wszystkich. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.